Trzeci kartridż z kolekcji. I nim dorwałem Evercade, nie wiedziałem zbyt wiele na temat Data East, poza tym, że coś takiego istniało. Teraz wiem, że jest kilka gier z katalogu tego studia, do których najprawdopodobniej będę wracał bardzo często, a niektóre kontynuacje już trafiły na moją listę życzeń. Data East założone zostało przez Tetsuo Fukudę w 1976 roku. W 1980 roku wprowadzili na rynek dość rewolucyjny jak na swoje czasy specjalny system kaset do automatów. Wystarczyło kupić podstawowy sprzęt, a następnie wymienić w nim pamięć z zapisanymi grami. W taki sposób można było m.in. zmniejszyć koszty produkcji i wybić się na tle konkurencji. Ale wiecie co? Tak zwane Deco Cassette System było awaryjne i szybko okryło się złą sławą. Nie zmiotło to jednak Data East z rynku. Skoro na poletku sprzętowym firma nie dawała rady, postanowiono przerzucić się jedynie na tworzenie gier. I tak oto od 1985 roku Data East było znane głównie jako producent gier. W latach 90. coś nie pykło i Data East zaczęło podupadać. W 2003 roku spółka przestała istnieć, pozostawiając ogromny dorobek gier. Prawa do marek zostały przejęte przez różne firmy. Skoro mamy za sobą krótkie wprowadzenie, sprawdźmy, co takiego Blaze przygotowało w pierwszej składance poświęconej Data East. Ta gra oryginalnie ukazała się na automatach pod nazwą Bad Dudes vs. Dragon Ninja. Tytuł to kwintesencja przepakowanych testosteronem filmów lat 80. i 90. Wersja z kartridża Evercade pochodzi z konsoli NES, gdzie tytuł skrócono do Bad Dudes. Fabuła brzmi następująco.
Prezydent został porwany. Czy jesteś na tyle złym kolesiem, żeby go uratować?
Brzmi jak poważna deklaracja polityczna. Tyle dowiadujemy się właściwie z początkowej odprawy. Gdy sięgniemy do oryginalnej instrukcji, dowiemy się o paru szczegółach. Naszymi przeciwnikami są smoczy ninja. Dostajemy też spis wszystkich odwiedzanych lokacji wraz z potencjalnymi zagrożeniami. Coś, co mi jednak umykało w instrukcji z NES-a, to imię prezydenta. W odprawie też nie ma wspomnianego przywódcy Stanów Zjednoczonych. Tutaj przychodzi nam z pomocą instrukcja Evercade i wersja automatowa. Do prezydenta wszyscy zwracają się Ronnie. Biorąc pod uwagę lata wydania gry, możemy śmiało założyć, że pierwowzorem był Ronald Reagan.
Ronald Reagan, the actor?
Przejdźmy do rozgrywki. To beat'em up, czyli idziemy i bijemy przeciwników. Jest ich kilka rodzajów i każdy ma nieco inne zachowanie. Niebiescy będą po prostu przebiegać, szarzy będą mogli rzucać shurikenami i rozsypywać kolce, a czerwoni upuszczą fanty pokroju życiodajnej puszki, zegarki, nunchaki czy noże. Nasze sterowanie ogranicza się do kierunków i dwóch przycisków akcji, ale odpowiednia kombinacja może sprawić, że wykonamy ruchy dodatkowe. Ta gra jest trudna. Na tyle, że przy pierwszych podejściach ginąłem na pierwszych etapach. Zdenerwowany znalazłem informacje o kodach, oszustwach dodających herosowi życie i nie potrafiłem ich uruchomić. Inna opcja jest taka, że Evercade po prostu nie ma możliwości ich aktywowania. No nic, zaparłem się więc i przeszedłem dwie pierwsze plansze. Później kolejną i kolejną. Źli kolesie sprawiali, że angażowałem się w rozgrywkę.
To naprawdę dobra gra, jeżeli tylko da się jej szansę. Śmiesznie jest grać w Bad Dudes w dwie osoby. Minus jest taki, że dwójka graczy nie występuje na ekranie w jednym momencie. Rozgrywka toczy się po kolei, od skuchy do skuchy. Straciłeś cały pasek życia? No to teraz siostra, narzeczona, kolega, szwagier czy tam ktoś inny pogra. Jeżeli mam być szczery, to Bad Dudes z NES-a jest fajny, ale arcade lepszy. Bardzo możliwe, że kojarzycie tę gierkę pod innym tytułem, a mianowicie Bump 'n' Jump. Z jakiegoś powodu jednak mamy tutaj automatową nazwę Burnin' Rubber, a famikonowy port był zwany Buggy Popper. Każda nazwa poprawna. W każdym razie, oryginalnie gra wyszła na automatę w 1982 roku. Wersja konsoli Nintendo zadebiutowała w 1987 roku. I mamy parę różnic, jeżeli porównamy pierwowzór z konsolówką. Po pierwsze, nie da się grać w nieskończoność lub do kill screena. Po drugie, NES otrzymał fabułę. Otóż jechaliśmy sobie z dziewczyną naszym samochodem, który nazwaliśmy Popper. Serio, twórcy dali nazwę samochodowi, ale jakoś zapomnieli o imieniu ukochanej bohatera. Nagle zaatakował nas gang jackalsów i uprowadził dziewczynę. Ruszamy więc, żeby ją odbić. I teraz będzie spoiler. Jeżeli odbijemy dziewczynę, to dostajemy scenkę nad morzem, ale zaraz po niej jest czarna plansza z dopiskiem, że znowu spróbują nam odebrać ukochaną. Z jednej strony to ładna klamra, która daje możliwość fabularnego grywania bump and jump w kółko, ale z drugiej strony może dziewczyna wcale nie jest porywana, tylko próbuje uciec od bohatera, który nie pamięta jej imienia? Koniec spoilerów. Rozgrywka opiera się na eliminacji przeciwników, zbieraniu paliwa i próbie ominięcia morderczych krawężników lub zabójczej przepaści. Nasza postać może skakać, ale jedynie gdy samochód będzie miał odpowiednią prędkość. Bycie w powietrzu daje możliwość rozbijania innych samochodów. Możemy na nie naskoczyć, co czasem poskutkuje ich destrukcją. W innym przypadku po prostu odepchniemy oponenta na bok. To ostatnie możemy też zrobić po prostu zbliżając się tak na bliskość kartonu, papieru, bibułki lub nawet serwetki. Przeciwnicy są różnorodni, niektórzy mają ciekawe właściwości, jak radiowóz, który może zachować się agresywniej w stosunku do nas, gdy mamy zbyt dużą prędkość na liczniku. Przed większymi zmianami terenu zawsze zostaniemy ostrzeżeni wykrzyknikiem. Na stronie Evercade pojawia się informacja, że Bump 'n' Jump, Burnin' Rubber można zagrać w dwie osoby. Próbowałem i nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, czy tego multika po prostu tam nie ma. Próbowałem różnymi padami, wszelakimi sposobami i nie da się. Nie zmienia to jednak faktu, że Burnin' Rubber jest bardzo grywalną produkcją o muzyczce, która zapada w pamięć. Polecam, pomimo tej brzydkiej okładki.
Burger Time to gra, którą chyba najbardziej kojarzyłem z Data East. Automat tego tytułu zawitał nawet w Ralphie Demolce, o tutaj. Początkowo produkcja nosiła nazwę Hamburger, ale ostatecznie pozostano przy amerykańskiej nazwie Burger Time. Tak więc jesteśmy Peterem Pepperem, który musi złożyć hamburgery. Jak to zrobi? Przebiegając po składnikach. Mało to higieniczne? Być może, ale kto by się tym przejmował? W końcu naszego bohatera gonił mordercze kiełbasy, skwaszone ogórki i jajka sadzone. Peter nie jest bezbronny, może przeciwników pieprzyć. Żadnych zbereźnych myśli, chodzi o dosłowne posypywanie ich pieprzem. Zapas czarnego proszku jest ograniczony, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go uzupełniać pojawiającymi się na mapie fantami. Tak, rożki z lodami są doskonałym źródłem pieprzu. Przeciwnicy, którzy próbują nas dopaść, nie są jedynie przeszkadzajkami. Jeżeli taki przykładowy Mr. Hot Dog znajduje się na części burgera, która zacznie spadać, obydwoje polecą nieco niżej. Większa masa sprawia, że mamy możliwość przerzucenia składników o dwie platformy w dół. Oczywiście możemy też po prostu katrupić któregoś złola, zrzucając mu plastry na głowę. Burger Time to ta sama gra co na automatach. No może prawie ta sama. Pomimo niewielkich różnic wersja automatowa wydaje się o dziwo łatwiejsza. Podczas oglądania nagrań może to nie być aż tak widoczne, ale gdy sięgnie się już po pada lub konsolkę, różnica jest bardzo odczuwalna. I to pomimo tego, że w obu przypadkach po porażce zaczynamy wszystkie mapy od początku. Niemniej to wciąż grywalny kawałek kodu. Nawet dzisiaj znajdziecie jego reedycję, może nawet z ładniejszą grafiką. Polecam. Jeżeli macie flashbacki ze Street Fightera 2, to Capcom też miał i pozwał Data East o plagiat. Historia jest nieco dłuższa, dlatego nie będę jej tutaj zbytnio rozwijał. Planuję na ten temat osobny materiał. Tymczasem w History Fighter wcielamy się w jednego z 9 kombatantów. Dostają oni list, w którym tajemniczy K zaprasza ich na wielki turniej wojowników. Mają się w nim zmierzyć najlepsi z najlepszych. Jegomość od listu wszedł nam na ambicje, więc oczywiście przyjmujemy zaproszenie i od tego momentu będziemy mogli zmierzyć się ze światowymi przeciwnikami. Całość wygląda jak klasyczna bijatyka. Naszym celem jest wygranie pojedynku i dotrwanie do finałowego bossa. Każda z postaci ma swoje specjalne ruchy, które wykonujemy wciskając na padzie kombinacje. Otoczenie prezentuje się ślicznie, pełne jest ruchomych elementów, a ponadto niektóre z nich możemy podczas potyczek zniszczyć. Destrukcja nie ogranicza się zresztą jedynie do teł, bo i nasi wojownicy mogą stracić elementy ubioru wraz z otrzymywaniem obrażeń. Wtedy to stają się bardziej podatni na uderzenia. Do wyboru mamy kilka trybów gry. Pierwszym z nich jest CPU Battle, w nim to zmierzymy się z komputerem. Jeżeli natomiast drugi gracz będzie chciał dołączyć, nie trzeba restartować rozgrywki. Wystarczy wcisnąć start na drugim padzie i rozgrywka toczy się dalej. Następny jest Survival.
Tutaj dwójka graczy wybiera po 5 wojowników. Później odbywają się walki, których celem jest pokonanie wszystkich adwersarzy którejś ze stron. Kto straci wszystkie wybrane charaktery? Przegrywa. Ostatnim jest Versus. Ten tryb doskonale nadaje się, jeżeli chcecie z kimś odbyć kilka niezobowiązujących pojedynków. Możemy wybrać lokację, ustawić limit czasowy, a nawet utrudnienia. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby obydwaj gracze wybrali tę samą postać. Gra po prostu zmieni nieco ich kolor i git. Swoją drogą, w tytule jest dwóch wojowników, których na początku nie możemy wybrać. Są wymienieni w instrukcji. Jednym z nich jest Clown, a drugim zaś Karnov. I jeżeli zastanawiacie się, kim jest Karnov, to śpieszę z odpowiedzią.
I don't know.
A tak serio jest to bohater gry Karnov, którą Data East wydało jeszcze w 1987 roku. O ile w swojej grze gość był pozytywnym protagonistą, o tyle w późniejszych grach stał się już złolem. Prawdopodobnie to on wysłał do nas zaproszenie. Karnov zresztą występuje również w innych grach Data East. To taka szemrana eminencja historii wojowników, Bad Dudes, Tumble Pop, Joe and Mac, ma nawet nawiązanie w mobilce Empires and Puzzles. Jeżeli gdzieś go jeszcze widzieliście, to dajcie znać. Czy Fighter's History jest warte zagrania? Być może, na pewno będziecie się dobrze przy tym bawić ze znajomymi. Wrzeszczący kombatanci, którzy oklepują się, gdy ktoś z tyłu zamiata, jest dobrym umileniem jakiejś gamingowej domówki. Czy warto samemu do tego zasiąść? Nie mam pojęcia. Mogę tylko powiedzieć, że nie żałuję spędzonego z tą grą czasu. Chociaż słyszałem, że w opinii fanów bijatyk Fighter's History jest raczej średniakiem. Za to z jaką historią sądową. Z jakiejś przyczyny na kartridżu nie ma pierwszej części tej serii. Zaczynamy od sequela. Jeżeli jednak chcielibyście ograć pierwowzór, to znajdziecie go na przykład w serwisie Steam. Gra nazywa się Joe and Mac, Caveman Ninja. Dodaj do byle jakiego tytułu Ninja i otrzymasz kwintesencję cool produkcji z przełomu lat 80. i 90. O czym to ja? A tak, druga część przygód Joe and Maca rozpoczyna się krótko po zakończeniu poprzedniej. W wiosce pojawia się jakiś jaskiniowiec, który mógłby uciec z kreskówki Było sobie. Gość kradnie koronę, o czym mieszkańcy szybko się dowiadują. I tak oto bohaterowie zmuszeni są wyruszyć na poszukiwania zagubionego nakrycia głowy. Platformówka jest stosunkowo prosta, z pewnymi skokami trudności. Jeżeli jednak gdzieś polegniemy, na spokojnie możemy zrestartować rozgrywkę od danej mapy. Jeśli natomiast jesteśmy zmuszeni do wyłączenia gry, to możemy użyć specjalnych kodów w menu, które umożliwią rozpoczęcie rozgrywki od konkretnego świata. Sama konstrukcja mapy jest w miarę intuicyjna, więc łatwo zrozumieć, co dzieje się na ekranie. W trakcie gry możemy zbierać specjalnie kamienne koła. Jeżeli uderzymy w gong przed sklepem w wiosce, możemy zakupić coś dla siebie. Nasi bohaterowie zazwyczaj korzystają z maczug, jednak na mapie są specjalne ulepszenia. Możemy również zjeść owoce, mięso czy też papryczki, co nie tylko przywróci nam życie, ale również umożliwi plucie śmiercionośnymi pociskami. Poza trybem jednoosobowym mamy możliwość zaproszenia kogoś jeszcze do rozgrywki. Zastanawiałem się, jak zostanie to rozwiązane, ponieważ w trybie dla jednego gracza kamera znajduje się mimo wszystko stosunkowo blisko sterowanego herosa. W multiku nie jest inaczej, co utrudnia grę. Gdy grałem z siostrą, zdarzało się, iż postacie znikały poza ekranem. O dziwo, nie rujnowało to jednak frajdy, jaką czerpaliśmy z Joe and Maca. Wręcz przeciwnie, w pewnym momencie odpalaliśmy specjalny tryb wieloosobowy, gdzie można znokautować się nawzajem. Nie odbiera to życia protagonistom, ale zatrzymuje ich na jakiś czas w miejscu. Mimo to śmiechu było niemało. Przy graniu z kimś bywa, że jest niewygodnie. Twórcy rekompensują to jednak możliwością odrodzenia graczy, jeżeli aniołek poległego nie zniknie z ekranu, a żywy kompan jeszcze troszkę na planszy pobędzie. Na pewno warto poświęcić dwójce jaskiniowców troszeczkę czasu, jeżeli dorwiecie cartridge. Jest to kompetentna platformówka z pewną dawką humoru. No i są dinozaury. Dinozaury sprawiają, że gdybym oceniał gry punktacyjnie, to dałbym 3 oczka więcej do końcowego werdyktu. Zabawnie będzie oczywiście zagrać z drugą osobą. Pomimo okazjonalnych niedogodności, radocha jest ogromna. Na sam początek to jest jakaś masakra. Pierwotnie gra ukazała się na automatach jeszcze w 1984 roku w Japonii. Z czasem wydano poprawkę okraszoną pod tytułem Two Player albo Player vs Player, która wyszła poza kraj kwitnącej wiśni. Najprawdopodobniej to właśnie tę wersję próbowano przenieść na konsolę domową. Jeżeli nie zetknęliście się z pierwowzorem arcade, to najprawdopodobniej dostaniecie kopa w twarz. I znowu, i kolejnego, ale spokojnie, później znowu dostaniecie lepę w ziemniaka. Polecam zerknąć do oryginalnej instrukcji, bo dopiero tam zobaczycie, jakie jest sterowanie. O ile bijatyki z późniejszych lat szły w czystą rozwałkę i frajdę oklepywania twarzyczek najróżniejszych adwersarzy, o tyle Karate Champ jest symulacją. Pomimo tego, co sugerują nam twórcy składanki, to symulator karate. Musimy zdobyć odpowiednią ilość punktów, żeby przejść do kolejnego poziomu. Każdą rundę poziomu można skończyć jednym celnym uderzeniem. Po tym jak wróg się zwinie, poskłada czy położy, na ekranie dostaniemy odpowiednią notę i informację, jakim ruchem zrobiliśmy krzywdę bliźniemu swemu. Między poziomami, jeżeli wygramy, mamy możliwość pozbijać nadlatujące wazony i nigdy mi się tego nie udało dokonać. Całość zawodów dodatkowo okomentowana jest przez wiecznie skwaszonego sędzię o głosie syntezatora. Typ jest stronniczy, bo w przypadku remisu zazwyczaj przyznaje punkty czerwonemu. Czy warto zagrać dzisiaj w Karate Champ? Absolutnie nie. Czy warto o nim pamiętać? Jeszcze jak, bo to gra, która wywarła niemały wpływ na branżę. Swojego czasu zrobiła wrażenie na pewnym Johnie Tobiasie, który później wraz z Edem Boonem opracuje Mortal Kombat. I o ile granie samemu wymaga niemałego zaparcia, to łomatko, ile śmiechu jest w graniu z kimś przy jednym ekranie. Przecież to wygląda jak disco z lat 80.
Magical Drop prawdopodobnie jest jedną z tych nieco zapomnianych dzisiaj serii gier, przynajmniej w Polsce. Sam spotkałem się z nią dopiero na kartridżu Evercade, tylko pod inną nazwą. Pierwszą grą z tej serii jest bowiem Chain Reaction w zestawie Arcade. O tym pomówimy kiedy indziej. Na razie zaznaczę tylko, że pierwotny tytuł, chociaż nie jest tak magiczny jak późniejszy, to doskonale wskazuje cel rozgrywki. Jeżeli pobieżnie rzucimy okiem na to, co się wyprawia na ekranie, to może wydawać się, że chodzi o usuwanie kolejnych kulek, układając z nich co najmniej trzy obiektowe rzędy. Poniekąd tak jest, jednak bardziej opłacalne jest robienie reakcji łańcuchowych. Chodzi o to, żeby po zniknięciu kulek, te, które spadną, również zniknęły bez naszego ruchu. Im więcej takich akcji, tym lepiej. Produkcja ma oczywiście moduł multiplayer, więc jeżeli tylko będziemy chcieli się z kimś zmierzyć, wystarczy mieć dwa pady i konsolę stacjonarną. Nie zmienia to jednak faktu, że produkcja nawet w trybie dla jednego gracza jest bardzo grywalna. Do wyboru mamy kilka rodzajów rozgrywki. Chociaż może wydawać się to nieintuicyjne, radzę zacząć od AHA, czyli w sumie ostatniego kafelka. Znajdziemy tam zbiór mini zagadek, które wprowadzą nas powoli w meandry rozgrywki. Nie jest to jednak stricte samouczek. Jeżeli uznamy, że mamy dość tego typu zagadkowej rozgrywki, to możemy przejść do innych kafelków. Battle Mode to oczywiście rozgrywka z kimś. Endless Mode wypróbuje to, jak długo możemy wytrzymać z niekończącymi się zasobami kuleczek. Story Mode opowiada natomiast historię o tym, jak bohaterowie z serii ścierają się ze złą imperatorką, aby w końcu trafić do spełniających życzeń artefaktów Magical Drop. Sama władczyni stojąca nam na drodze ubrana jest w lateksowy strój, a podczas walki bije nas biczem, to chyba idzie w złym kierunku. Imperatorka jest dostępna w wyborze postaci. Nie ma za to pozornie innej, czyli Black Pierrota. To gość, który opętał monarchinię i zmusił ją do bycia w lateksie. Teraz uwaga! Będzie magia. Żeby odblokować Black Pierrota, należy wybrać tryb historii, najechać na postacie w kolejności ich pojedynków w fabule, zatwierdzając każdy z wyborów strzałką w dół. Powinniście usłyszeć taki sam dźwięk jak przy zmianie postaci. Odpowiednią kolejność macie na ekranie. Na sam koniec najeżdżamy na imperatorkę. Będąc już na jej obrazie, wciskamy strzałkę w górę.
Magic.
W ogóle prawdziwe zakończenie pojawia się jedynie, gdy pokonamy wszystkich bez żadnej porażki. W innym przypadku Pierrot wciąż będzie władał imperatorką. Inne zakończenia to po prostu wizualizacja tego, czego pragnęła najbardziej sterowana przez nas postać. Jeżeli lubicie gry, w których trzeba coś układać, mierzyć się z przeciwnikiem, Magical Drop 2 jest dla was. To również jedna z tych produkcji, do której najczęściej wracam na konsoli Evercade, szczególnie tej przenośnej. Daje niemałą satysfakcję. A szósta odsłona już jest w drodze!
Gdy pierwszy raz to odpaliłem, to pomyślałem, o, klon Kontry z późniejszych lat, ale mam wrażenie, że sterowanie w produkcji Konami wyszło jakoś lepiej. Ale po kolei. Midnight Resistance początkowo w światku graczy zaistniało jako gra arcade jeszcze w 1989 roku. W 1991 użytkownicy posiadający konsolę Mega Drive mogli zapoznać się z tytułem w zaciszu domowym. W instrukcji obsługi z tamtych lat można przeczytać, że oto nasz protagonista nazywa się Johnny Ford. Wraz z ojcem rozpracowywali pewien kartel narkotykowy. Nie podobało się to przywódcy przestępców, karmazynowemu królowi. Narkobos porwał więc rodzinę Johna, aby zwabić bohatera w pułapkę. Przed rozpoczęciem gry polecam zerknąć na ustawienia. Do naszej kontroli zostaje oddana ilość życia, możliwość kontynuacji, poziom trudności i 4 tryby sterowania. Możemy sobie wybrać, jaki chcemy, ale będąc szczerym, do żadnego nie mogłem się przyzwyczaić. Szkoda, że nie można przepisać sobie odpowiednich klawiszy wedle uznania. Jeżeli już musiałbym wam polecić konkretne ustawienie, to Ctrl A. Ruch będzie definiował, w którą stronę będą lecieć pociski. Będziecie też mogli zablokować kierunek strzelania, co znacząco ułatwi rozgrywkę. Wracając do głównej gry. Wciskamy jeden przycisk, a nasz wojak automatycznie oddaje salwy. Podczas rozgrywki niektórzy przeciwnicy upuszczą specjalne klucze. Te posłużą nam do odblokowywania nowych spluw i ulepszeń między poziomami. Każdy z gnatów ma nieco inne właściwości i dobieranie ich będzie grało kluczową rolę w poziomie trudności na dalszych etapach. Pochwalić można bossów, którzy swoim wyglądem nie tylko sugerują słabsze punkty, ale też po prostu wyglądają dobrze. Chociaż niektóre rozwiązania są kontrowersyjne, jak te piły tarczowe. Jak ktoś ma się przed tym obronić? Dziwne są też niektóre poziomy, jak ten z wodospadem. Łatwo tu o stratę życia i to niekoniecznie ze swojego powodu. Miałem problem z tym tytułem, po prostu nie mogłem przyzwyczaić się do sterowania. Wydawało mi się nieintuicyjne, ale z czasem im dalej szedłem, coś pchało mnie do przodu. Midnight Resistance nie jest moim ulubionym tytułem z tej składanki, ale z całą pewnością mogę stwierdzić, że kiedyś do niego wrócę. Z zaznaczeniem kiedyś. Pokonam tego złola w końcu i no właśnie. Menu główne twierdzi, że gra ma multi. Nie ma. I nawet na stronie producenta też to już poprawili. Nie grałem w zbyt wiele symulatorów bilarda, ale ten jest wow. Zarwałem przy nim niemało czasu, kilkanaście razy wyładowałem baterię w przenośnej konsolce i zabijałem nim czas, gdy tylko mogłem. Wersja umieszczona na kartridżu pochodzi z konsoli SNES. Oznacza to, że mamy do czynienia z ulepszoną wersją oryginalnej gry arcade z 1986 roku. Do wyboru jest kilka trybów gry. Pierwszy, dla jednego gracza, wymaga od nas rozegrania kilku partii pewnego rodzaju bilarda zwanego Side Pocket z ograniczeniem kul. Jeżeli w jednym ruchu żadna z bil nie wpadnie w kieszeń, Tracimy szansę. Nie jest jednak tak, że nie możemy ich odzyskać. Między poziomami są specjalne wyzwania, które pozwolą na dobranie kilku białych bil do zestawu. Same triki między planszami są dosyć skomplikowane, ale możemy je spokojnie przećwiczyć. Wystarczy, że w menu wybierzemy opcję Trick Games i odpowiedni kafelek. Jeżeli odpalicie grę na Evercade VS, czyli stacjonarce, to z kimś innym możecie rozegrać dwa dodatkowe tryby. Ten umieszczony wyżej to bilard o podobnych zasadach co w trybie jednoosobowym, z tą różnicą, że mierzymy się ze znajomym. Inna wersja to dziewiątka. W skrócie należy wbić bile w kolejności od 1 do 9. Kto wbije ostatnią bilę, wygrywa. No i tak kilka rundek. Starałem się znaleźć informację, czy rozgrywka Side Pocket ma jakąś inną nazwę. W końcu bilard ma kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt wariantów rozgrywki. Nie znalazłem tego, dlatego powiedzmy, że to swojego rodzaju nowy typ wymyślony na potrzeby gry. Prawdopodobnie. Odpowiednie wbicie kolorów lub liczb da nam dodatkowe punkty, które wyłonią prawdziwego zwycięzcę. W sumie to pograłbym sobie takiego realnego bilarda. Może po tym odcinku? Na początku byli źli faceci, więc teraz pora na dwóch surowych gości. Two Crude Dudes zostało wydane w 1990 roku na automaty. Wersję, którą dołączono w składance Evercade, zaczerpnięto z konsoli Mega Drive. Chociaż arcade był graficznie bardziej różnorodny, to grywalniejsza w dzisiejszych czasach pozostaje chyba wersja domowa. Wcielamy się w dwóch najemników, Biffa i Spike'a, którzy przemierzają ruiny zniszczonego przez eksplozję nuklearną Nowego Jorku. Ich zadaniem jest zniszczenie organizacji Big Valley. Umówmy się, nikt inny by sobie z tym nie poradził. W końcu dwójka twardzieli potrafi podnieść samochód i cisnąć nim w przeciwników. To jest jedna z tych gier, która daje ogromną radochę, szczególnie gdy gramy z kimś. Można się rzucać nawet nawzajem. Nasze sterowanie jest nieco ograniczone, ale nie wpływa to źle na odbiór samej rozgrywki. Możemy łapać, rzucać, uderzać, zrobić kopa z powietrza. W sumie to tyle. Odpowiednie nakierowanie naszego typka daje możliwość zrobienia odpowiednich kombinacji i uderzeń. Moim jedynym zarzutem do tej gry są zbyt długie animacje w jednym etapie. Między poziomami mamy możliwość zregenerowania nieco swojego zdrowia. Robimy to za pomocą puszek z jakimś kolopodobnym napojem. Pozyskujemy go natomiast z dystrybutora. Po pierwsze, animacja picia trwa kilka sekund, a odnawia ledwo kilka kreseczek. Po drugie, w koopie wciąż możemy sobą rzucać, więc zamiast podnieść puszkę, chwytamy naszego ziomka. Niemniej, tempo tytułu jest w miarę szybkie, bossowie ciekawie zaprojektowani, a poza tym zabawnie się gra. Szczególnie polecam ten tytuł, jeżeli chcecie się z kimś obok pośmiać. Tak oto prezentuje się kartridż poświęcony Data East na Evercade. Jest to porządny zbiór gier, które nierzadko wpłynęły jakoś na branżę. Przeniesiono tutaj nawet pewne elementy 1 do 1 względem oryginalnych konsol. Taki Midnight Resistance ma ogromne spadki płynności, gdy używamy na przykład miotacza płomieni w niektórych planszach. Może to przeszkadzać, rzeczywiście tak jest, ale niektórzy mogą docenić, że przeniesiono tutaj doświadczenie z ubiegłych lat. Bardzo prawdopodobnie jednak, że sporej ilości osób będzie taki spadek klatek na sekundę przeszkadzał.
Chyba pierwszy raz w tej serii czepię się do opisów zawartych na kartridżu, a szczególnie jednego. O ile opisy z drukowanych instrukcji traktuję ulgowo, bo wydrukowało się, wkradł się jakiś chochlik, ciężko to poprawić. O tyle instrukcje na kartridżach od czasów Evercade VS mogą być aktualizowane. Mimo wszystko Midnight Resistance nie ma żadnej aktualizacji odnośnie tego, że produkcja jest wyłącznie dla jednego gracza. Dodatkowo mam wrażenie, że opisana w wersji elektronicznej fabuła nieco różni się od tej, która znajduje się w instrukcji papierowej do Mega Drive'a. Ten kartridż nosi w sobie wiele cudownych tytułów, które mają swoje bolączki. Zaraz obok cudownego Magical Drop 2 czy Side Pocket dostajemy Karate Champ bez schematu uderzeń czy Midnight Resistance, który posiada błędne oznaczenia. Oczywiście, jeżeli macie Evercade, warto dołożyć cartridge Data East do zestawu. Czy warto zapoznać się ze wszystkimi tytułami dzisiaj? O kilku warto pamiętać, ale może niekoniecznie nadrabiać. O dziwo, po prostu jakoś pierwszy raz poczułem znużenie niektórymi grami z kartridża i musiałem się zmuszać do ich ogrywania. Gdzie się chowasz, Midnight Resistance? Wolałem więcej czasu poświęcić bilardowi i układaniu kuleczek w Magical Drop. Mam wrażenie, że ich grywalność przyćmiewa troszeczkę resztę tytułów na kartridżu. Najnowszy Evercade nie dotarł do mnie w terminie, więc recenzja być może po świętach. Zdaję sobie sprawę z tego, że filmy z tej serii będą miały mniej wyświetleń w porównaniu do omówień gier nieco nowszych. Nie rezygnuję z Evercade'a, ale postaram się utrzymać pewien harmonogram oparty na publikowaniu filmów, gdzie co drugi będzie poświęcony retro konsolce. A za tydzień coś bardziej w stylu Maxa Payne'a, ale niekoniecznie. Trzymajcie się i cześć.